Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xeonis, witam was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood, czyli drugą z trzech części Asasyna, w której będziemy pokontynuować przygodę Ezio Auditore. Bez zbędnego przedłużania. Oczywiście nazwiemy się, może być Desmond, zacznijmy, bez przedłużania.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. I know I didn't. But here I am. On one side are the Templars, better known these days as Abstergo Industries. They're in the business of control. Politics, economics, technology. They won't stop until every single one of us serves them. Literally. Fighting against them are the Assassins, a group dedicated to safeguarding humanity's free will. I was born into the Brotherhood. A couple of weeks ago, the Templars found me. They took me prisoner, strapped me into a machine they built and put me to work. It's called an Animus, and it's where I spent most of my time, exploring the memories of my ancestors, discovering entire lives locked deep inside my DNA. First, I revisited the life of Altair ibn La'Ahad, an assassin from the Crusades. The Templars wanted the location of something known as a Piece of Eden, an ancient artifact capable of bending people to their will. Once the Templars had what they were looking for, they decided my usefulness had come to an end. But Lucy saved me. Lucy. When things were at their worst, she revealed herself to be an assassin and helped me escape. I was hoping that would be the end of my misadventures, but we were just getting started. Back into another Animus I went. Now, I'm reliving the memories of Ezio Auditore da Firenze, my ancestor from the Renaissance, searching for a path forward. Through the bleeding effect, I'm becoming an assassin in more than just name. It will come in handy as the Templars prepare to enslave us all. They found us. They've crashed our hideout and we're fleeing the scene looking for a place to hide. Only there isn't any and time is running short. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Tak, czyli już po szybkiej wspomince, co się działo w poprzednich częściach. Wracamy. O kurde. Nawet nie mam pojęcia, gdzie my teraz jesteśmy. To jest chyba Rzym. Jeśli się nie mylę.
How did you find me?
Mario Auditore led me here.
Tutaj przytrzymać ten. Shit. Uuu, kusza.
Powrót wprost do jakiejś wojny. Jesus, nie grałem w tą grę tak dawno.
Rebecca? What's going on?
I have to run some diagnostics. I'll get back to you.
Okej, tutaj mamy jakieś planety? Układ słoneczny? Nie mam pojęcia. Co?
It is done. The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you, Desmond.
What? Who is Desmond? I don't understand. Please, wait. I have so many questions.
Tak, to też jest wspominka z dwójki. Dokładnie z końcówki, gdzie pokonaliśmy papieża. Czyli budzimy się w Rzymie. Tak w sumie, ale widać już postęp graficzny jest troszeczkę lepszy. Teraz tak, o, mamy w końcu ten. Mam tutaj wszystko tak naprawdę, co miałem w jedynce. Dobra, to działa tak samo jak działało. Całe sterowanie, tak mi się przynajmniej wydaje. Szata papieża. Czyżby se chłopak uciekł? Uuu. Dobra, będziecie mieli przestery. Oj, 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 oj. Muszę ściszyć, widzę. To szybko sobie, to szybko, szybko. Tak tutaj tylko ściszę wam tak z 3 decybele. I teraz powinno być ok. Mario.
In the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle.
What can I say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out of here.
Okej. Czy szybki tutorial z wspinaczki. Oj, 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 ale to szybko poleciało. A ja by włączyć wzrok orła. Okej, dobra. Tędy możemy sobie poskakać. No i Okej, dobra, chyba jeszcze nie potrafimy tego, co potrafiliśmy, ponieważ samouczek nas musi przyzwyczaić do sterowania, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc chodźmy tutaj z tym wzrokiem orła. On nie jest aż taki potrzebny. O, to są jakieś lagi, chyba.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Oj, mam złe przeczucie z tym Marionem. Marian. Please nie gin mi, Marian. Dobra, weźmy sobie szybko jeszcze ukryte ostrza.
Che cosa fate qui? Assassini! God will see you pay for your crimes! You have desecrated the sanctity of this holy place!
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now.
Maledetto! Is it the voice of the devil?
Shift, no tak. Czyli będziemy mieli po prostu przypominajkę ze wszystkiego w dzisiejszym odcinku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że będzie to już po prostu przypominajka ze wszystkiego.
Did Rodrigo manage to hurt?
Barely. My armor blunted his attack.
Dwójka chyba się dzieje głównie w Rzymie, jeśli dobrze pamiętam.
Be ready to fight.
Ale nie jestem pewien.
What are you doing?
Saving you from the look of things.
<laughs> Not bad for an old man.
Agreed. You still have some skills.
Buona questa!
Excellent. Good one. Impressive.
Muszę się przypomnieć, jak się kontratakuje. Muszę, znaczy, jak się kontratakuje wiem, ale chodzi tutaj o to, że muszę być... Muszę sobie przerobić refleks do tego, żeby to robić w odpowiedni sposób. Odłóż to ciało. Co ty robisz, Ezione? Kurde, Mario trochę rzeczkę nam robili. Przepraszam, że ziewam, ale... Trzymaj. A, żeby wykonać kontrę, no to to wiemy. Przepraszam, że jestem troszeczkę śpiący. Ale... No... Ciężki dzień w... O nie, Marian!
<laughs> No wskakuj, Mario. No mój Boże. Dzisiaj miałem ciężki dzień w pracy. Jest też już późno, jak to nagrywam. Ogólnie ten tydzień jest dość ciężki, jeśli chodzi o to wszystko, co się dzieje dookoła. Ale będzie git, będzie git. Byle wytrzymać jeszcze 3 dni. <laughs> 3 dni i dłuższe wolne. 3 dni i mam ponad tydzień wolnego, więc na pewno nagram całego Asasyna Brotherhooda i pewnie Revelations też nagram całe. Oj, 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 to był błąd, bo zapomniałem spację wcisnąć. Myślę nad zainwestowaniem wpada do tych gier. No i kurde, dalej mnie trzyma to ziewanie. Coś mi się wydawało.
This decision is yours alone to make. Only do so quickly.
Co postanowisz, Ezio?
Give it to me. You can do with it as you will later.
Bene.
Jump!
Pierwszy skok wiary. Teraz tylko pytanie mam takie, czy będę musiał zaczynać od początku, w kontekście, że zbierać nowe bronie, od początku nową zbroję i te sprawy. To byłoby dość przyjemne. Brotherhood. Te synchronizacje zawsze były bardzo, bardzo piękne i satysfakcjonujące w oglądaniu ich. Tak więc nasze Zione ma kucyka. Oj, oj, to za szybko się załadowało. No, jednak nie będziemy w Rzymie. Monteriggioni, 1500 rok. Jeśli dobrze przeczytałem.
And then Minerva talked about the sun. She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Sometime far in the future, Vero. Then we need not worry about it.
A, spacja.
Perhaps our work is finished.
Would that be so bad?
Oho.
<laughs> We upgraded the arsenal while you were away.
O Jezus, ja już myślałem, że to do nas strzelają.
It is not customary for you to fire cannonballs at visitors.
My apologies. We only installed them a few days ago. My men are still being trained in their use.
Jak się tu sprintuje tym koniem?
Andiamo!
Nie wiem, nie mam pojęcia, jak się sprintuje koniem w tej części. Spacja to jest chód.
Yeah! Hey, hey!
Chyba że to nie można sprintować aktualnie. Też jest taka opcja.
Welcome back, Ezio.
Hey, hey!
<laughs> On musi wyglądać komicznie, jak tak dopierdala w te.
Buongiorno.
O mój
Just
It's good to be
Boże.
look at the two of them.
home. This place just keeps getting better.
Musi wyglądać komicznie jak...
Thanks to you.
Proszę. Ładnie nam zupgrade'owali tą bazę.
Brother!
Claudia. It is good to be home. How is Mother?
She's fine. I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Caterina? Here?
Is it finished then?
Przyszło podupić?
Is the Spaniard truly dead?
Gather the others in Mario's study tonight.
Może, może.
I'll explain everything there.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Dobra, udajmy się do willi. Może matka coś ma do powiedzenia? Nie. Wybaczcie za szybkie cięcie. Było to bardzo potrzebne cięcie, bo musiałem tutaj sobie... No po prostu coś się stało. Okej. <sighs> Zaczyna się tak jak każdy asasyn, czyli mamy samouczki. No i mamy questy. Ciekawi mnie, co to za wspomnienia, więc udamy się prosto na nie. Ciekawi mnie, co Katarina chce od nas Sforza. O, puścisz? Czemu nie działa puszczenie się? Aha, teraz jest inny pewnie przycisk podpuszczenia się z tego. Oj, nie tab, no nie tab. Nie wiem, muszę to odkryć dopiero.
Chyba że to na murach na nas czekają. Chyba na murach na nas czekają. Ej, cholera. Dobra, no nic. Zobaczmy, co jest tutaj.
The men in this town are no better than little girls.
Proszę odejść. A proszę, tutaj ktoś siedzi.
An army should be helping me. And look.
Co ona ma do nas do powiedzenia nam?
Need some help.
Salve.
So many flowers. Your husband must be very lucky.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
Let me see what I can do.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Oh?
I have no husband. The flowers are for a party.
Okej.
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa. If you are willing to help me again, I need someone with class to accompany me.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with such bearing. I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Oh? What do you know of Ezio?
<laughs>
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her. From what I gather, he's distant.
She is right. I have been.
Oh no. You? The party was intended to be a surprise. Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
I am sure I can think of several things.
Kurde, Ezio.
I'll be waiting to hear them when we get there.
Ezio, ty zboczuchu. <laughs> Ty zawsze tylko o jednym.
Now about earning my silence.
I have something in mind. There is one condition.
Anything.
You must wait until tomorrow.
If it pleases you, I will not stand in your way.
It will be worth the wait, Ezio. Trust me.
I will kill you. No ale tak czy siak zrobiliśmy. Dowiedzieliśmy się, że Claudia ma dla nas jakiegoś party surprise. Jobana. Dlaczego dla nas? W sumie. I teraz tak, ja jeszcze muszę zobaczyć jedną rzecz, mianowicie, czy to jest na zewnątrz chyba tego Monteriggioni. Albo na murach, albo na zewnątrz, okej. Ja tak czy siak sobie będę leciał tutaj. Uj, co to było? Co to było, Ezio? Ja cię proszę grzecznie tu. No, no kurde, no idź żeż, kurwa. O, dziękuję.
No, tak więc musimy zobaczyć. Pobiegnę dachami z tego powodu, że tu mogą być jeszcze jakieś rzeczy dookoła. Nie chcę ich przegapić. Tu już byliśmy, więc możemy sobie odpuścić. Natomiast tu jeszcze powinny być dwa questy na zewnątrz. Tylko gdzie na tym zewnątrz? O, tutaj jest jeden.
Buongiorno.
Ezio, Mario is going to murder me. I have lost his favorite horse.
Do not despair. I will bring it back.
God bless you, Ezio.
Akcja dobre uczynki. Shift, aby wsiąść na konia. A, dobra. O, nie, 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 dobra, już się nauczyłem za to tego. Czyli nie mogliśmy po prostu galopować w tym. Dobra, czyli nie mogliśmy po prostu w tych jak przejechaliśmy z Mario galopować, okej.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses. Promise me you will enjoy your good health. Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
My battles have already been won.
That is good news. Arrivederci, Ezio.
Okej. No, wszyscy nas kochają w tym Monteriggioni. To nic nie wróży dobrego. Coś tu się stanie. Jak nic. Ale najpierw... Czy ja się tu mogę wdrapać? Za przeproszeniem. No nie, nie wdrapię się tu. I quest jest w środku tym bardziej. Fighting. Bądź jeden z tych questów jest właśnie na murach. O Jezus. Pa, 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 pa. No i teraz mnie właśnie złapało ziewanie, o którym mówiłem wam ze zmęczenia po pracy. Dobra, spróbujmy wbić sobie przez dach tutaj. Mam nadzieję, że można tak. Oj, co ty zrobiłeś, Ezione? Bądź grzeczny. O, co? Ojej, oj, to były potężne lagi. O, dobra, tu... O, czy to jest nasza... Kurde bele, czy to jest nasza kochana... Nie, to nie nasza kochana, to tylko ziomeczki.
So, these are the new cannons?
Ona chyba została w Wenecji.
May I try one?
Yes, but... Go on, tell him. We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found.
Then it is up to me to find him.
We do not want to waste your time.
It is not any trouble. I have all the time in the world now.
Oj kurde, mam nadzieję, że... Znaczy, ja wiem, że Ezio się troszeczkę myli tutaj. Co to w ogóle jest? A, to jest odepchnięcie, okej, dobra. Troszeczkę mi zajmie, zanim przystawię się do tego, żeby móc sterować poprawnie w tej grze, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale dlatego postaram się zrobić Revelations przy okazji w tym samym czasie. Okej, co ty tu robisz? Czy ty śpisz?
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Do you know what time it is?
I make cannons, not clocks.
If you are busy, someone else will fix them.
Uno momento. No one else will touch my cannons.
To wspaniale.
Soldiers have no respect for artillery. They expect a gun to work like magic. You need to feel her out. Give her a little encouragement. We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from France, a hand cannon. Something called a wrought iron murderer. <laughs> Imagine firing a cannon from your hands. <laughs> That is the future.
Okej, czyli no pistolety. Pistolety ziomek. Idzie? Idzie. Już się bałem, że się zabugował chłop. To byłby mały problem.
What have you done? We used them. They were not ready for firing. You could have gotten us all
<laughs> On na nich pluje normalnie. Oh shit.
killed. His breath is more fatal than our cannons. Only when you two fools are shooting them. There, try it.
Shift.
Aim at something to test the alignment.
Ojoj. Ale tu ciężko się skręca tym. W CS-ie mam większego sensa niż tu. <laughs> Ale nie, naprawdę sens tutaj jest masakrycznie mały, jeśli chodzi o to celowanie. Ale no dobra, no. Działać działa, więc raczej powinno być ok. Mamy jeszcze 53 tysiące. Ej, to dużo hajsu.
Perfecto!
Ciekawe, czy to będziemy mogli go wydać w naszej willi.
Now, for the other one.
Dobra, jeszcze te dwa.
I must go.
Thanks for your help. If you hear the cannons tomorrow, do not worry. We will be practicing at dawn.
Too bad it will not do you any good.
Very funny. Now fix the second cannon.
Okej. Dobra. I to będzie chyba w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie, no to nie ma co przedłużać tego odcinka. Wydaje mi się, że na pierwszy odcinek będzie git. Jeszcze sobie tylko podbiegnę pod nasz nowy cel, czyli pod naszą willę. I tam zakończymy odcinek, bo ogólnie no nie chcę robić ich za długich, czyli takie półgodzinne wydaje mi się, że będą ok. O, to Ezio, mój przyjacielu. Dobra, tutaj sobie już zatrzymamy. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, proszę zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby wspierać kanał, wystarczy, że zostawicie subskrypcję. No i co? To będzie na tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.